Dzień dobry, witam bardzo serdecznie bliźnięta. Karty na październik 2023 roku. Witam bliźnięta. Zobaczymy, jaki to miesiąc będzie dla Was, drogie bliźnięta. Bocianki, przepiękna karta. No słuchajcie, no więc to jest tak, może być podróż. Może ktoś po sezonie gdzieś jedzie, super. Narodziny dziecka, super. Informacje o poczęciu, super. Budowanie gniazda, no pozytywne, pozytywne informacje. Zobaczymy, jak tarot to doprecyzuje. Możecie się dowiedzieć, że ktoś z grona Waszych znajomych w rodzinie jest w ciąży też. No bo bociany dzieci przynoszą, tak? W końcu bądź co bądź, ktoś musi. <clears throat> Okej. A tarot. No, mówiłam informację, tak? Przepraszam. Szóstka buław. To są informacje i to są dobre informacje, no póki co. No zawsze jakieś. To jest karta sukcesu, uznania. Ale wyzwaniem będzie, bliźnięta otrzymają informacje i to nie jakieś tam, nie wiem, kup marchewkę, jak wracasz do domu, prawda? Mogą być to informacje, dobre informacje od urzędów, informacje sądowe, wszelkiego typu pozwolenia, na przykład na budowę, jeśli ktoś sobie takie pozwolenia składał. Tylko dlaczego to w tajemnicy? No i tak, mamy kartę śmierci, ale ona jest z przeszłości, czyli nastąpiła jakaś zmiana, transformacja, rodzi się coś nowego, więc przede wszystkim, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, to tu, moi drodzy, no jak najbardziej pozytywne informacje dla Was. Od lekarza też może tak być. Mamy pustelnika w as kielichów. No ja tu widzę bardzo dużo ciążowych kart. Dziesiątka mieczy. Paź buław. Ale słuchajcie, wiecie co, bo tak. Karty pokazują, że do Was przychodzą bardzo pozytywne informacje. I obojętnie czego one dotyczą, tak? Tak jak już troszeczkę rozwijałam. Czy w sprawie pracy, czy w sprawie zdrowia, czy w sprawach urzędowych, w sprawach sądowych. I to jest pozytyw. No po prostu dla Was euforia, tak? W końcu się coś zmieniło. W końcu to się przewaliło, przekręciło. Pewnie też no, trzeba było w to włożyć jakiś tam wysiłek, żeby sprawę odwrócić o 180 stopni.
Ale powiem Wam, że nie wszyscy byliby zadowoleni z tych dla Was dobrych informacji. Dlaczego? Dlatego, że informacje dobre dla Was są informacjami złymi, niestety dla kogoś. To proste, tak? Mamy dwie osoby w sądzie, no jedna wygrywa, druga przegrywa. No to jeśli bliźniak czuje się wow, tak? Wygrałem, wygrałam, no to ktoś niestety porażkę przeżywa. Jeżeli informacja dla Was dobra, dla kogoś no niestety kiepska, ale w tym wszystkim jest dobra taka też informacja, że ktoś lub coś dokuczliwego bardzo dla Was bezpowrotnie się kończy, bo ta osoba, ta instytucja nie jest w stanie już Wam bardziej dokuczyć. Już nie można znaleźć, ten ktoś nie może już znaleźć kolejnego haka na bliźniaka. Wszystkie złośliwości, no to skończyły się. Nie da się tu nic nowego wymyśleć, żeby dokuczyć. Natomiast bliźniak jest w asie kielichów. Czuje bliźniak. Po tych dobrych informacjach bliźniak czuje, że wow, no w końcu ja mam możliwości, mogę działać, mogę się zakochać w kim innym, mogę pójść do innej pracy, mogę w końcu sprzedać ten dom, o który była walka w sądzie, tak? Mogę paść buław, wskoczyć na obroty. Warunek jest jeden. Karty doradzają: zastanów się. Zastanów się, czy obwieszczać wszem i wobec, czy pokazać te właśnie pozytywne informacje, czy pokazać wszem i wobec ten swój sukces. Ja bym powiedziała, że no jednak karta Księżyca, ona by tutaj mówiła: zastanów się, czy pokazać swoje działanie, zastanów się, czy pokazać wyzwanie, swój sukces. To trzeba sobie przemyśleć. Więc myślę, że tak, środek miesiąca, prawda? Mamy tu kartę pustelnika, czyli jest Takie odizolowanie się. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Najbardziej to mi się kojarzy z tym, że na przykład bliźniak wygrał, no może jest jakiś bliźniak, który wygra, ale to mi akurat przyszło do głowy. Wygrał, nie wiem, tam 100 tysięcy, milion, nie wiem, na loterii na przykład, tak? No jest to niewątpliwa radość. No tyle tylko, że wy chcecie skakać do góry, że tak się wam poszczęściło, ale co to spowoduje? Zazdrość, zawiść, szczucie, knucie, prawda? Więc ten pustelnik by mówił, owszem, no, ciesz się, ale jakby na taką może większą radość czy pokazanie tego światu przyjdzie czas. A na razie zastanów się, co zrobić z tym swoim sukcesem i co zrobić, żeby tego sukcesu nie zmarnować, bo bardzo łatwo jest zmarnować sukces. Ja podałam przykład z pieniędzmi, ale może być na przykład awans w pracy, tak? Więc masz już ten awans, zarabiasz więcej, niekoniecznie trzeba o tym informować wszemi wobec tam innych, bo będą zazdrościć, będą dokuczać, aczkolwiek w dziesiątce mieczy to tu już takie dokuczliwości wyczerpane zostały, prawda? No to otoczenie, nie, no krótko mówiąc, to otoczenie może Wam nagwizdać, o. I myślę, że tym optymistycznym akcentem, może niezbyt ładnym, tą puentą, która mi przyszła do głowy, że teraz to mogą Wam nagwizdać, zakończę to czytanie. Trzymam kciuki za mądre decyzje i na znalezienie w sobie takiej mądrości, spokoju, żeby nie zachłysnąć się tym sukcesem i tą informacją, że teraz to możecie mi nagwizdać, nie? Także na spokojnie, bez przesadnej euforii, bo szóstka, kochani, buław ma to do siebie, że ona może mówić o takim słomianym zapale, nie? Człowiek tak, wow, napali się, tak, już lecę, co... Potem nie wystarcza energii na skończenie tego, co się zaczęło pod wpływem euforii. Więc okej, niech sobie będą pozytywne informacje, niech będzie sukces, niech będzie euforia, ale przemyślane działania przedsięwzięte po otrzymaniu tychże jakże pozytywnych informacji, prawda? Żeby się nie zachłysnąć, nie dać powodu do zazdrości, uporządkować sprawy, znaleźć jak rozwiązania dla Was najkorzystniejsze. Tu jest rada, zastanów się, zastanów się. Także, drogie bliźnięta, no puenta była taka, teraz to mogą Wam nagwizdać. Dziękuję bardzo.